Siema, siema, to znowu Krejzol, a dzisiaj kontynuacja naszego serwera na Minecrafcie. Dobra, co my tu ostatnio zaczęliśmy? To, dobra, to idziemy rozpierdzielić drzewa. Idziemy zniszczyć, tak. Zaraz dobijemy te drzewa. Będzie na zima, nie? Ogólnie to ja byda po ślōnsku gadać, bo ja Ślōnzok, a niy gorol jakiś, niy? Żeby niy było. Zdupiłem już trochę tych drzew. No, co mam jeszcze powiedzieć? Piszcie w komentarzach, jakie chcecie gry jeszcze. To zagram, bo nic jakoś nie piszecie. Jak będzie tu 50 łapek w górę, zagramy sobie w FIFA. Jak chcecie. Tylko musicie zasłużyć. No. Dobra. Rozdupcymy sobie kaczuszkę, czy tam co to jest? Kura chyba. Dobra, spierdzielimy ją. Dobra, zdechła ta świnia, żeby było mięso. Giń, gównie zasrany. Giń, ścierwo. Kolanami na ryj! No zdychaj. Dzięki. Dobra. Idziemy sobie kilof zrobić, bo zaraz zdechniemy z głodu. <sighs> Dobra, dajemy patyczki. Jeden w zupełności starczy. No, szybciej, szybciej, szybciej. W trzecim odcinku jakoś bydymy już sie przeprowadzać. Dobra. To wystarczy. Dobra, robimy sobie kilof lepszy. O, jest już noc, żeby się pobawić ze zombie. W ogóle jakim łatwy. Dobra. Szybciej. Patrz na jakiegoś skina. Wezmę i zrobię.
Dobra, jeszcze tyle i dość. Zrobię sobie piecyk. Piecyk. Żeby se usmażyć. Jeszcze węgiel muszę mieć. Kurde bol. Dobra. Idziemy sobie usmażyć. Dobra. Teraz. Dobra, rozdupcymy to jeszcze. Zaraz zombie będzie, więc będzie jazda lepsza. No, dobra. Duś, duś. Skacze jak nienormalny. Dobra, patyki są. Wszystko schowiemy. Zrobimy sobie mieczyk i idziemy na chwilę na zombie. Trzeba jeszcze zeżreć coś. Toś, toś. Zombie, zombie, chodźcie, chodźcie do tatusia, chodźcie. Chodźcie. Świnie se rozwalę, jak nie ma zombie. Będzie mięcho. Mam pomysł. No, zaraz będą. Dobra, nie ma. To nic. Idziemy do domu i kończymy ten odcinek. Albo zresztą rozdupcymy pająki. Chodźcie tu do mnie, chodźcie. O ja pierdzielę, creepers! Nie! Jak dupnie! Jezus Maria! Na mnie drugi. Zdyń głównie! Zabiliśmy gówniara. Widzieliście to? Na zakończenie. Solidny, solidny koniec. Dobra.
To nic, dzięki za obejrzenie, lajkujcie, subskrybujcie i następny odcinek będzie jutro. To cześć i czołem.